O, witajcie Minecraftowicze, oto kolejny odcinek serii Minecraft Survival i chyba już dziewiąty, jeżeli się nie mylę. Albo ósmy, nie, dziewiąty. Albo dziesiąty nawet!
A ja się bawię prochem.
Ja się wróciłem, już mam drewno i zdobyłem łuk, znaczy mam łuk, ktoś mi zrobił.
Ja.
No dobra, nie ciesz się.
Creeper!
Jak wybuchnie tutaj, to ci zabiję!
Tomahawki porwał.
Teraz to naprawiasz! Zombuś.
Węgiel odkryłem!
Zombuś.
Węgiel odkryłem!
Masz to zakopać.
Węgiel odkryłem!
Trudno, węgla mamy w dostatek już. A ja tu zrobię małą oazę.
Wciśnij guzik!
Co mam?
Guzik, bo się wyjdę.
Guzik, guzik, guziki, ja lubię wciskać guziki.
Jaki guzik?
Buton.
Coś nie działa.
Tak, od nowa. A to nie dlaczego?
Ja zrobię tutaj małą oazę, że tak powiem. Ej, tu! Zombuś, masz już enchant? Daj mi diaksy i obsydian, ja zrobię.
Ej, przynieś mi dyrta. Angel, przynieś mi dyrta.
Idź sobie, bo ja teraz jestem tu.
No to... A nie, bo ja myślałem, że ty do domu.
Zombuś, daj mi obsydian i ten, i diaksy.
Taka dyrta ma.
Co?
Cię już sam. Gdzie dyrta przy sobie ma.
Ario, nie przerywaj Zombusiowi, jak mówi.
Co?
Nie przerywaj Zombusiowi, jak mówi.
Ja nie, ej, co mi? A nie, nie wiem, kiedy on mówi. Co ja wiem?
Dobra, zrobimy małe źródełko.
No nie, zupą płytki ze stołna czystego.
Ja jestem Angel.
No to Angel.
Ale ja nie jestem w domu.
Ja jestem w domu.
A nie, to nawet nie trzeba.
Dobra, zakopałem. Ej, Angel, daj tu te płytki, bo ja nie wiem, jak to miało być. Tak.
Zobacz na wzór i pomyśl. Boże, czy to takie ciężkie?
Jezu, ale tu jest róg. Ale tu jest róg, ja nie umiem.
Jezu, teraz drewniana i teraz tu drewniana, a tu kamienna.
A ja nie mam tych płyt.
No to zrób.
No to przynieś mi.
Nie, bo nie jestem w domu.
No ja też nie jestem w domu.
Ale ty możesz iść, bo ja robię co innego teraz.
No ja też robię co innego.
Czekam, aż mi przyniesiesz.
Pójdźcie na kompromis. Nikt niech nas pójdzie po dirta.
<clears throat>
No nawet nie ma tych z drewna płytek. Sam muszę wszystko robić.
A to ja pójdę po dirta.
Mojemu tacie odbiło.
To wyrzuć mi dirta.
Mojemu tacie odbiło, w drugim pokoju szczeka jak pies.
Aha, okej.
Dlaczego?
<clears throat> Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać.
Dużo dirta było. Dobrze ci słychać.
Bo mam teraz słabszą stroną, teraz mam mocniejszą stroną mikrofon. O mój Boże, mojemu tacie odwaliło. Udaję psa.
Twój też to tak.
Ty, ale dobrze udaje.
Co ty? Dziwne, że go słychać, nie? Czekajcie chwilę.
O, krzaki, mogę się schować w krzaki. I zabić templariusza.
Mojemu tacie odwaliło. No weź no się.
Dobry jest.
Ej, ale ty naprawdę nie masz psa?
Nie mam.
Tak, tak realnie to.
A niby skąd bym miał mieć psa? No Jezu! Bo zaraz zacznę ten odcinek nagrywać od nowa. I mojej mamie też odbiło. Mojej mamie też odbiło, bo myśli, że mój tata jest psem. No weź, zwijaj!
Azorek, nie wolno, Azorek, nie wolno szczekać na Azorka, nie wolno.
No i nie mówcie mojego imienia! Uff, jest Angel.
Nie, to...
Azorku, nie wolno.
No Jezu, moim rodzicom odbiło. Zaraz zacznę nakręcać ten odcinek.
Azor, do budy!
<laughs>
Na podwórko!
Jezus. Wiecie co, ja się schowam.
Tak, idź stąd. Templariuszu!
Idźcie stąd.
Azor! Do budy! Wysikać się na dwór, raz! Już!
Czemu chodzisz za mną?
Nie chodzę.
Chodzisz, chcesz coś zrobić.
Nie.
Bo ci zaraz pani ogonek ukatrupi.
Bo cię zaraz wykastruję.
O, mojej mamie odbiło.
Tym razem to chyba małpa jest.
Moja mama udaje małpę.
Daniel, co ty se małpę
Tak, Minecraftowicze! Właśnie pochodzę z paranoicznej rodziny.
Patologicznej.
Minecraftowicze, pochodzę z paranoicznej rodziny. Masakra, nie?
Toż to patologia.
<laughs> Wszystkim moim członkom rodziny odbiło, tylko nie mi. Na szczęście ja zostaję przy zdrowych umysłach. Może Minecraft mnie jakoś ocalił.
<laughs> Daniel.
Co?
Angel, chyba jestem spokrewniony z twoją rodziną.
Taki, co ci powiedzą, Daniel w niedzielę na 11 do kościoła. Raz! Pomodlić się za matkę i za ojca.
Pff.
Ty grzeszniku jeden.
A pff.
Miau. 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 Jestem żabą.
Jezus! Jaki ja mam tu... Boże! Ja mam tu patologię.
Miau. Jestem strusiem. Miau.
Opowiadać się w imię Ojca i Ducha Świętego.
Miau.
<laughs> Nie, słuchajcie, ja przerywam ten odcinek.
Nie przerywaj, nie pozwalam tobie.
Ła! Głupia baba.
Nie przerywaj, nie.
<laughs> Głupia baba!
Ale głupia
Ej, dobra, nie bij mnie! Nie bij!
Rumunie!
A to tylko rodzina Daniela.
Jezu! No weźcie się, ja nie jestem żaden Daniel, ja jestem Angel.
No, Damian żab.
O Boże.
Dobra, damy radę.
A kto nas przygarnie?
No nie bij mnie.
Jasiu! A może zombiaku chcesz nas?
To jest zombuś! Zombuś! Zapamiętaj to sobie, to jest zombuś!
A ja jestem Ario!
Kto nas chce? Daniel nas nie chce.
Nikt was nie chce!
A ja jestem Ario!
A kto nas chce do domu? Bo nasz synek nas wyrzuca.
A ja jestem Ario.
Błagam, zamieńcie się rodzicami.
A ja jestem Azor.
Chętnie pisać w komentarzach, kto chce się zamienić rodzicami.
Ja jestem Ario.
Tylko muszą... Dobra, nieważne. Kto chce się zamienić rodzicami, dam za darmo.
Wiesz co?
Serious.
Od dzisiaj jestem twoim synem.
Czemu, Ario, chodzisz za mną? Boże święty, co ja jestem? Nie jestem twoim przydupasem, zwijaj.
To ty jesteś. A ty latasz!
Przez dłuższy odcinek kręcę się po całej mapie bez celu. Ała.
Ale ty myślisz, że co ja robię w każdym odcinku?
Zombuś?
O to sorki ząbuś, ja cię pomyliłem z tym Rumunem, co tu tak chodzi tym bez.
Zombuś, po co tutaj ta... Aha. Enchant.
Gdzie to ten Rumun poszedł?
Enchant.
Creeper! Creeper, idź, idź stąd, idź stąd, creeperze. O, szkielet!
Ała! Ała, ała! Ej! Szkielet mnie napadł w enchancie!
O dobrze, ej, spokojnie, ja go dostał! Dostał!
Boże, creeper! Creeper! Creeper, zwijaj! Zwijaj, on nie ma wybuchnąć!
Nie, ja nie zwijam! Jestem odważnym wojownikiem!
Ja znowu wszyscy szczęśliwi.
A teraz oddaj moją strzałę, którą masz wokół.
Pff, śmieszny jesteś. Co? O Jezus! Jak ja pójdę jutro do szkoły? Nie, jutro niedziela. Zombuś.
2, 1, 2, 1.
Nie! Ja nie chcę się z wami przytulać. Poszli. Poszli.
Kto się chce przytulać?
Ja nie.
Też chcę się przytulić.
Ale ja nie chcę!
No i my to, no ja też nie. Ej, co mnie strzela?
Szkielet.
Ario poszedł.
Zombuś!
Ja nie chcę się przytulać.
To nie ja, to kaczki.
Ej, Zombuś, jakby co, to mnie złap, okej?
Słuchajcie, okej.
Ja się z nikim nie przytulam.
Chodź!
Nie ma wejścia do domu, rozumiecie?
O, dobra, nie trzeba. Dałem.
Nie ma wejścia do domu, ja się z nikim nie przytulam. Poszedł zombuś, idź sobie. <laughs> Idź sobie, zombuś. Ja mam tego drewna, ja mam tego kamienia trochę.
Mam pomysł. Nie, ja to robię po mojemu.
Ej, ej, ej! Jakim cudem? No jaka głupia baba!
Tulimy. Teletubisie!
Ja nie chcę się tulić!
Zombuś, tulimy go, chodź, chodź. Utulimy, utulimy sobie.
No dawaj, nie no garnij się.
Ale on nie chce się ze mną nie przytulać.
No proszę, o spokój, spokój na sali. A Benedykt, jak Benedykt XVI wita się z Polakami?
Co?
Ja nie rozumiem.
Co wy mówiliście?
Bo Benedykt XVI nie potrafi mówić po polsku dobrze, no nie?
Ja nie rozumiem.
I mówi, witam was ciule.
Nie, ja mówię po polsku.
Nie.
Zresztą moim drugim językiem jest niemiecki, no bo mieszkam w Niemczech, a nie zaprzeczam.
Zaraz się złapię murzyny w Niemczech.
Nie.
Gdzie mieszkasz?
A on ma Ruska w klasie, on ma Ruska w klasie.
No i?
Szkoda, Daniel, gdzie poszłeś?
To zostaniesz, to masz Ruska.
Ej, masz coś do Rusków? Jeszcze jesteś rasistą?
Nie, ja lubię Rusków.
Dobra.
Zombuś może to potwierdzić.
Daniel! Angel!
Ej, no!
Tam. Tomahawkiem! Kurde, mogłem zasprintować. Creeper, creeper.
O Jezus! Ja tu przyleciałem! Okej, koniec odcinka, w następnym odcinku lecimy na pustyni i przygoda będzie!
So close. Jestem samotny.
Dobra, żegnamy się!
Już?
Gdzie on?
No to Minecraft to wiecie, to koniec tego odcinka i oni mnie chyba nie znajdą. Zostanę tu sam.
Wypadł mi tomahawk.
Na zawsze. I nie wziąłem ze sobą jedzenia, jestem debilem.
O, to my cię zaraz znajdziemy.
Dobra, to koniec tego odcinka. Żegnam się z wami.
Znajdę cię, Templariuszu!
Do widzenia.